Nazywam się Anna Empel i jestem doktorem nauk farmaceutycznych pracującym w aptece na Śląsku. Zapraszam Was na kolejny film z cyklu Paragraf na dziś dotyczący ustawy Prawo farmaceutyczne i jej interesujących zagadnień. Materiał ten powstał we współpracy z serwisem r x edu kropka p l. Z założenia produkty lecznicze powinny służyć ochronie dobra, zdrowia i życia ludzkiego. Do obrotu zostały dopuszczone wyłącznie te, które uzyskały pozwolenia po przebyciu pozytywnym prób badań klinicznych. Jednak nie oznacza to, że nie powodują one żadnych działań niepożądanych. W rozumieniu ustawy Prawo farmaceutyczne, a konkretnie artykułu drugiego punktu trzy a, działaniem niepożądanym jest każde niezamierzone i niekorzystne działanie produktu leczniczego. Do niedawna w świetle prawa istotne były wyłącznie te przypadki działań niepożądanych, które były zgłoszone przez fachowego pracownika opieki zdrowotnej. Obecnie to właśnie ustawa Prawo farmaceutyczne rozszerza krąg osób uprawnionych do zgłaszania tego typu przypadków. Według omawianego artykułu trzydzieści sześć d ustawy Prawo farmaceutyczne pojedyncze przypadki działań niepożądanych zgłasza się docelowo do prezesa Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych lub do podmiotu odpowiedzialnego, jakim jest producent. Te zgłoszenia mogą być dokonywane przez odpowiedniego pracownika opieki medycznej lub po prostu przez pacjenta. W świetle artykułu trzydzieści sześć d szczególnie istotne są działania niepożądane produktów leczniczych zawierających nową substancję czynną i to takich, które zostały dopuszczone do obrotu po raz pierwszy w ciągu pięciu lat od dokonania zgłoszenia. Należy również zwrócić uwagę na działania niepożądane produktów leczniczych zawierających nowe połączenia substancji czynnych lub zawierających znaną substancję czynną, ale podawaną nową drogą. Również istotne będą tutaj działania niepożądane odnotowane dla produktów leczniczych, które uzyskały nowe wskazania bądź dla terapii nowymi postaciami farmaceutycznymi. Przypadek, gdy zastosowanie danego produktu leczniczego będzie powodowało zmianę tegoż produktu na zupełnie inny produkt leczniczy, będzie powodowało zmianę procedury medycznej bądź w ogóle zmianę sposobu leczenia, jest to również przypadek wymagający bezwzględnego zgłoszenia odpowiednim organom. Jeżeli działanie niepożądane pojawia się w trakcie ciąży lub bezpośrednio po porodzie, to również jest sytuacja, która wymaga od nas zgłoszenia takiego działania niepożądanego do, tak jak wspomniałam wcześniej, prezesa urzędu lub do podmiotu odpowiedzialnego. A co jest obecnie bardzo na czasie, To również działanie niepożądane szczepionek, które są podawane, czyli po prostu zgłoszenia odpowiednich niepożądanych odczynów poszczepiennych. Jest to również sytuacja, w której taki przypadek powinien zostać odpowiednio opisany i zgłoszony odpowiednim służbom. A jak takie pojedyncze zgłoszenie w przypadku wystąpienia działania niepożądanego powinno wyglądać? O tym opowiem Wam następnym razem przy omawianiu kolejnego artykułu ustawy Prawo farmaceutyczne. W związku z tym zapraszam Was do śledzenia kanału Farmacja T V na YouTubie, do subskrybowania tego kanału, no i oczywiście do zobaczenia. Pozdrawiam!